Frajda z jazdy jest niesamowita, no i dobre drugie miejsce w Mistrzostwach Polski po pierwszym dniu. E, no jutro postaramy się jeszcze kilka tych sekund urwać na pewno.
Nie obyło się bez przygód i to dość szybciutko, bo na drugim odcinku specjalnym już, także no skrzywiliśmy, uszkodziliśmy zawieszenie. Jutro chyba raczej podejrzewam, że, że będzie bardziej twardo i, i jeszcze więcej frajdy, bo odcinki są poprowadzone po bardzo szybkich, szerokich szutrach.